Jak wybrać najlepsze okrycie kąpielowe dla Twojego dziecka? Zacznijmy od tego, dlaczego warto zainwestować w okrycie kąpielowe z kapturkiem. To nie tylko ręcznik, kapturek chroni główkę dziecka przed wychłodzeniem, co jest szczególnie ważne po kąpieli, kiedy maluch jest jeszcze mokry. Okrycie kąpielowe to więc szybkie osuszenie. Na co zwrócić uwagę przy wyborze materiału? Najlepiej sprawdzają się materiały naturalne, bawełna albo bambus. Są miękkie, delikatne dla skóry i bardzo chłonne. Unikaj wszelkich tkanin syntetycznych, które mogą podrażniać skórę i są nieprzyjemne w dotyku. Jak dobrać odpowiedni rozmiar? Tanie okrycia są zazwyczaj w rozmiarze 80 na 80 cm i są dobre dla noworodka, ale nie wystarczą na zbyt długo. Dla dzieci starszych niż 3 miesiące lepiej sprawdzą się okrycia w rozmiarze 100 na 100 cm albo nawet 120 na 100. Taki rozmiar pozwoli na pełne okrycie malucha i zapewni mu ciepło i wygodę. Pamiętaj, że dzieci szybko rosną i większy ręcznik będzie służył na dłużej. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Ważne są takie detale jak jakość szwów, które powinny być solidne i miękkie, najlepiej jak jest to lamówka dookoła ręcznika. Sprawdź też gramaturę ręcznika i najlepiej jak będzie miała ona minimum 350 gram na metr kwadratowy. Wtedy będzie doskonale chłonęła wodę. Zwróć też uwagę na takie detale dekoracyjne jak kapturek. Zwierzęcy motyw na kapturku będzie sprawiał, że dziecko chętniej założy go i będzie się otulało nim po kąpieli. Z istotnych wskazówek sprawdź, czy okrycie można prać w pralce. Będzie on codziennie używany, więc trzeba zadbać o jego czystość. Podsumowując, wybór najlepszego okrycia to ważny proces. Jednak dobre okrycie odwdzięczy Ci się praktycznością na co dzień.